Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Zapraszam Skorpiony na czytanie tygodniowe na czas od 11 do 17 listopada 2024 roku. Drogie Skorpiony, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla tych osób, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji, o włączeniu dzwonka, wtedy dzięki powiadomieniom nie ominiecie żadnego czytania na czas. I zapraszam też do lajkowania, do komentowania, bo Wasze komentarze dają szansę na dalszy rozwój kanału. Dobrze, moi kochani, zapraszam do czytania. Zobaczymy, co dla skorpionów na nadchodzący tydzień. Co dla skorpionków na nadchodzący tydzień. Szóstka kielichów się odwróciła. Pokazało nam się odnowienie jakichś starych kontaktów. I zawieszenie jednocześnie. <laughs> I zatrzymanie. Chyba odnowienie kontaktu spowoduje zatrzymanie. Wow, ale mamy i sąd ostateczny, i wieża wypada. Wszystko leci, drogie skorpiony. Królowa buław, tu pół talii wypadnie za chwilę. Na jakieś takie walczące między sobą energie, które chcą się tutaj ujawnić. Powroty, które mogą diametralnie, znaczy, które mogą wywołać jakiś wstrząs, dużą zmianę w strukturach w waszym życiu. Ale no nic, czego byście nie chcieli lub nic, czego w ostatecznym rozrachunku, co w ostatecznym rozrachunku nie wyszłoby skorpionom na dobre, więc dobra. To wystarczy wobec tego i zaczynamy. Jaka energia dla Was w nadchodzącym tygodniu, drogie skorpiony? Dziesiątka monet. 10 monet. Moje drogie skorpiony, co w pracy? W pracy, w biznesie, w firmie. 8 kielichów. Co w miłości? Dwójka pentakli. Co będzie nieoczekiwanego w nadchodzącym tygodniu? Rycerz mieczy. Rycerz mieczy i rada, wskazówka, wynik to słońce. No i pięknie. No, bardzo fajna energia. Zaraz sobie zobaczymy tło, ale ja jednak, moje drogie skorpiony, tutaj troszeczkę Wam oświecę. Oświecę. Skorpionki. W tle mamy dziesiątkę buław. Tutaj widzę. Mamy 10 buław, mamy pazia mieczy i mamy pustelnika.
Przewidujecie chyba, że będzie ciężki tydzień. <laughs> Tak się domyślacie jakby, że czas od 11 do 17 listopada będzie trochę ciężkim, trudnym okresem. W sensie, że dużo będzie ciążyć działania, pracy, zobowiązań, przedsięwzięć. Będzie sporo obowiązków, tak troszeczkę to jest zauważane, ale tutaj też będzie miało znaczenie powiedzenie jakiejś prawdy, żeby powiedzieć prawdę, no właśnie, żeby komuś powiedzieć prawdę w jakiejś konkretnej sytuacji. I wypowiedzenie tej prawdy albo spowoduje dążenie do poznania prawdy o sobie samym, albo do poznania głębszej prawdy. A tutaj Skorpion w kierunku prawdy o sobie samym pójdzie nawet, wiecie, daleko, jeśli będzie trzeba, w sensie takim, moi drodzy, nie fizycznym, ale w sensie takim mentalnym, duchowym. Tutaj zrobicie sobie taką wycieczkę, żeby poznać prawdę, żeby się dowiedzieć więcej o sobie. Dobrze. Wy w energii dziesiątki pentakli. Słuchajcie, jesteście w energii tak naprawdę sukcesu i to materialnego. Przyszły tydzień będzie dosyć wymownie wskazywał na właśnie albo na rodzinę też, która będzie jakby ważna w przyszłym tygodniu, ale tak naprawdę jesteście w energii osoby, która odnosi sukces, która osiąga dosłownie wszystko albo tak wiele, że w przyszłym tygodniu będziecie uważać się za przysłowiowego szczęśliwca. Nie mówię, że wszyscy będą najszczęśliwsi w życiu w przyszłym tygodniu, ale raczej to, że po prostu wy będziecie czuć to szczęście, wy będziecie uważać się za szczęśliwą osobę, że szczęście się do was uśmiechnęło. No właśnie. Dzięki temu jakby poczujecie się bogaci, poczujecie bogactwo w pewnym, właśnie w tym aspekcie materialnym, finansowym, ale też chyba takiej pełnej rodziny, rodziny wielopokoleniowej, poczujecie ten dobrobyt. Ale to nie będzie tylko takie uczucie, wiecie, w głowie, w myślach, czy nie wiem, w kościach. Nie. Zdacie sobie sprawę, że to bogactwo, ten dobrobyt nie tylko Wam przysługuje, ale że po prostu jest dla Was w końcu dostępny. Czyli tutaj stają się dostępne dodatkowe te rzeczy po prostu, które są też materialne, ale też dodatkowe zasoby materialne, finansowe. Dzięki temu, kochani, no jesteście w energii naprawdę, że posiadacie tak wiele. Możecie nawet dojść do wniosku, że na swój sposób to wszystko jest magiczne, to, że można korzystać z pewnych rzeczy.
No i poczujecie, że jest pięknie i że otwierają się przed Wami takie już naprawdę duże możliwości. Co prawda ta dziesiątka monet też pokazuje, że zdajecie sobie w nadchodzącym tygodniu sprawę, no, że życie jest trudne, ale myślę, że skorpiony to wiedzą i że często trzeba zmagać się z przeciwnościami losu, ale jest o co walczyć. I to jest jakby taka wasza energia, że ten trud, który był, w który włożyliście wiele pracy, wiele zmagań i walki z różnymi przeciwnościami losu, przyszły tydzień pokazuje, że było o co walczyć, tak? Czujecie się szczęśliwi, że jesteście szczęśliwcem, że warto było walczyć, że warto o to walczyć. Jest o co po prostu. Wiecie, ja muszę to powiedzieć, bo może jakiś skorpion w przyszłym tygodniu dowiedzieć się o spadku, otrzymać spadek. Jest taka możliwość, że może coś odziedziczyć. Natomiast oczywiście to może się u kogoś zdarzyć, a nie musi. Może to też pokazywać w przyszłym tygodniu ukończenie jakiegoś projektu lub przedsięwzięcia. Może to jest ukończenie jakichś zmagań, czy właśnie... Bo jest też ta dziesiątka buław, która mówi o tym, żeby wytrwać do końca, że już naprawdę niewiele zostało, tak? Że już niedużo tego ciężaru, niedużo tych zobowiązań, niedużo tego trudu, że to już jest kulminacja tej walki i czujecie tą dziesiątkę kielichów, że było warto. Czujecie, że było warto być może doprowadzić do końca jakieś przedsięwzięcie. Może to jest ważne, że nie zrezygnowaliście, że nie poddaliście się, że czekaliście do końca, dopóki nie ukończycie czegoś lub dopóki do czegoś nie dojdziecie, do jakiegoś etapu, właśnie do ukończenia przedsięwzięcia czy jakiegoś projektu, czy po prostu celu, tak, który sobie założyliście. Może już chcieliście się poddać przy końcówce drogi, zrezygnować z czegoś, no najprawdopodobniej z czegoś materialnego, nie wiem, mogliście na przykład chcieć zrezygnować z jakiejś pracy albo z jakiegoś projektu, no albo właśnie może z pracy na własny rachunek, albo z jakiegoś konkretnego obszaru, może ze sposobu, z jakichś metod, może z czegoś chcieliście zrezygnować, co po prostu stwierdziliście, że może to faktycznie chodziło o coś, co nie przynosiło takich rezultatów finansowych, jakie oczekiwaliście, czy po prostu nie przynosiło rezultatów finansowych takie, które no, spełniałyby jakieś możliwości, żeby było sens dalej to kontynuować, tak? No nie wiem, no przykładowo ktoś rozpoczął pracę na własny rachunek jakiś czas temu, na przykład skończyły Wam się Skończyło Wam się jakiś tam okres, wiecie, na start, typu na przykład brak składek, niskie składki, niskie koszty działalności. No i okazało się, że nadal nie ma z tego takiego przychodu, tak, który pokryłby wydatki, pokryłby koszty, pokryłby składki, zobowiązania. No i w związku z tym chcieliście już od tego niemalże odchodzić, tak? To mogło być na tej zasadzie, a okazuje się, że wcale tak nie musi być. Moi drodzy, tutaj też jakby możecie w przyszłym tygodniu poczuć to, jak ważne są wartości i tradycje rodzinne. Wypadła nam ta szóstka kielichów, która też może mówić o tym, że no, będziecie wspominać, gdzieś tam tęsknić za jakąś przeszłością, za jakąś beztroską też trochę, tak? Albo za czasami, kiedy ta rodzina była taka właśnie spójna, pełna. Tutaj widzę, kochani, że też w nadchodzącym tygodniu będzie to wsparcie rodziny. Będziecie odczuwać bezpieczeństwo materialne. To, że możecie liczyć na rodzinę lub na jakiegoś konkretnego członka rodziny, tak? Niektórym mogą spełnić się marzenia o dużej rodzinie też, oczywiście. Ewentualnie tutaj będzie jakiś trwały związek, trwała relacja oparta na wartościach rodzinnych. I możecie sobie zdać sprawę w przyszłym tygodniu, jak ważna jest ta relacja, jak trwała jest ta relacja, jak ważna jest ta rodzina dla Was, tak? Jakie macie wsparcie i oparcie w tej rodzinie. No jak najbardziej tak może być, kochani. Dobra, co w pracy? W pracy 8 kielichów. W pracy skorpiony odchodzą, dosłownie odchodzą od... Znaczy w ogóle właśnie ja to trochę odbieram jako ulgę, bo ósemka kielichów często mówi o uldze i skorpion w nadchodzącym tygodniu odczuwa tą ulgę, ulżyło mu, że coś, co chciał ukończyć, coś, z czego chciał zrezygnować, może chciał właśnie zakończyć jakieś przedsięwzięcie, jakiś projekt, jakąś pracę, jakąś działalność, a tu się okazuje, że w końcu jest z tego więcej, w końcu jest z tego większy dochód, w końcu ma to sens, w końcu to ruszyło do przodu. No i tutaj jakby przychodzi ta ulga. Ulga też mogłaby dotyczyć tego, że pojawia się nowa praca, nowa oferta, nowa propozycja. I ulga może powodować to w ósemce kielichów, że wy odchodzicie od czegoś. Bo niektóre skorpiony zechcą od czegoś odejść na rzecz czegoś innego, oczywiście. Może tak być. Natomiast no niekoniecznie, bo też mogą się pojawić w pracy, w sytuacji zawodowej, biznesowej, może się pojawić jakaś niezdrowa sytuacja, więc jeżeli będziecie uczestniczyć w jakiejś niezdrowej sytuacji albo no, będziecie świadkiem, no to no właśnie będziecie chcieli się od tego odejść, wiecie, tak i oddalić fizycznie, i oddalić emocjonalnie od tego konfliktu, tak nie wchodzić w ten konflikt, to jest bardzo możliwe, bo tutaj może się pojawić konflikt, może się pojawić jakieś nieporozumienie, albo możecie odczuć uczucie niedocenienia. I słuchajcie, jeśli tak by się okazało, że wy jesteście w pracy, w sensie pracujecie, nie jest to żadna nowa praca, a nawet jeśli jest nowa i możecie odczuć na przykład uczucie niedocenienia albo jakieś nieporozumienia związane z pracą, czy w ogóle konflikty, czy nieporozumienia już na początku współpracy, zechcecie odejść. Po prostu. Może to być wasze odejście. I jak najbardziej wtedy też nadal czujecie się szczęśliwcem, bo coś, co chcieliście zakończyć, ukończyć przedwcześnie, okazało się, że zaczęło przynosić dochody, zyski i wy z tego możecie naprawdę czerpać no, najwięcej. Więc tutaj jest osiągnięcie dobrobytu i bogactwa i z tego sobie Skorpion zda sprawę w nadchodzącym tygodniu, niezależnie czy porzuci jakąś pracę na etat, czy odejdzie z pracy, która nie dawała mu po prostu, wiecie, która powodowała jakieś konflikty, jakieś uczucie niedocenienia, nieporozumienia, tutaj jakaś decyzja odejścia od czegoś na rzecz czegoś innego. Oczywiście tak. Moi kochani, możecie też właśnie w pracy, w aspekcie zawodowym, biznesowym chcieć wybrać inną drogę, tak poruszać się trochę, iść inną drogą niż większość, tak? No i to właśnie też może poskutkować dla skorpionów jakimiś dodatkowymi emocjami, które też możecie bardziej zrozumieć, tak? Moi kochani, to może być jakaś poważna decyzja też dotycząca spraw zawodowych, biznesowych w przyszłym tygodniu. Mogłaby się też dla niektórych wiązać ze zmianą miejsca zamieszkania, jeżeli chcielibyście zmieniać miejsce zamieszkania z powodu pracy. Też będzie to możliwe w nadchodzącym tygodniu. W miłości dwójka monet. W miłości, kochani, jest dualność, jest dwubiegunowość. Być może jest dzielenie czasu, uwagi, energii między dwie osoby. Nie wiem, czy macie dwie relacje, czy po prostu z jedną osobą jesteście w relacji, a z drugą gdzieś jesteście też zaangażowani. Jeżeli nie ma czegoś takiego, to po prostu jest to zmiana w relacji, zmiana w jakieś takie przetasowania i zmiany w związkach, w relacjach. I no, będą skorpiony stały przed wyborem, tak? Wiecie, że będzie trzeba dokonać jakiegoś wyboru, no bo mogą się tu pojawić dwie przeciwstawne opcje, dwa wybory, dwie osoby. Z jakiegoś powodu w nadchodzącym tygodniu będziecie wybierać, czy poświęcić czas i energię jednej osobie, czy drugiej. Może dlatego, że no właśnie też jakieś to przedsięwzięcie materialne będzie być może Wam zajmować więcej czasu i dlatego nie będziecie mogli poświęcić je w nadchodzącym tygodniu między dwie osoby. No albo to będzie takie jeszcze manipulowanie, tak? Raz tutaj, raz tutaj, raz z tą osobą, raz z tą. No i tak naprawdę trochę mało czasu, a dużo, dużo energii poświęcanej dwóm osobom i to będzie wskazywało prędzej czy później na konieczność podjęcia decyzji albo po prostu na konieczność ustalenia <clears throat> priorytetów w relacji w związku. Czyli będzie trzeba, <clears throat> moi drodzy, zastanowić się nad tym, co jest najważniejsze i no bo nie będzie trochę czasu na inne rzeczy, tak? Tylko będzie trzeba ustalić to, co jest najważniejsze w relacjach, w związkach, to, co na co dzień też, żeby, wiecie, też podzielić obowiązki, no bo to też chodzi o podział obowiązków, o podział pewnych zobowiązań, żebyście nie byli też tacy, no bo tu jest ta dziesiątka buław, więc tu mogą Wam ciążyć jakieś obowiązki, jakieś zobowiązania, bo jest po prostu za dużo na Waszej głowie, ale też nie tylko na głowie, bo tutaj nie ma mieczy, tylko bardziej jest za dużo, po prostu za dużo pracy. Za dużo pracy i no Skorpion nie będzie miał jakby w nadchodzącym tygodniu tyle czasu i energii, żeby poświęcać dwóm osobom i jeszcze być może na dwie prace. Bo może tu mamy pracę na etat i może mamy pracę jeszcze na własnej działalności, więc trochę za dużo. Będzie trzeba ustalić priorytety. Jeśli to nie to, to będzie w nadchodzący tydzień mówił o tym w relacjach, że będzie trzeba wyjaśnić jakiś problem. Rozterki, niejasności, powiedzieć jakąś prawdę komuś, wypowiedzieć prawdę w tym giermku mieczy, jak najbardziej. Drogie Skorpiony, możecie mieć do czynienia w przyszłym tygodniu z osobą, która nie szanuje uczuć waszych, więc zwróćcie uwagę na tą osobę. Czy przypadkiem tak nie jest? Także zmiana, wymiana informacji, też zmiana, która nie jest stała w przyszłym tygodniu. Jeżeli będzie jakiś wybór, to on nie będzie ostateczny, nie będzie na stałe, ale będzie trzeba jakąś być może podjąć tymczasowo decyzję. Co nieoczekiwanego? Nieoczekiwany jest rycerz mieczy. Moi drodzy, Rycerz Mieczy może mówić o różnych sytuacjach, ale pokazuje tutaj jakiś konflikt, jakieś nieporozumienie, zamieszanie wywołane przez kogoś, kto... Albo też właśnie niezbyt miłe kontakty z jakąś osobą. To może być osoba spod znaku bliźniąt, która pokazuje rycerza mieczy, ale może być to też waga lub wodnik, inna osoba reprezentująca znak powietrzny. I jeśli nawet nie jest to żadna z tych osób, no to może nieoczekiwanie odezwać się ktoś, no, kto nie będzie jakoś miło ustosunkowany, no może być to nieprzyjemny z kimś kontakt, może prowadzić do konfliktu, do jakichś no, niespodziewanych też zdarzeń, które kochani, no mówią o tym, że ktoś może stworzyć nieporozumienie, sprzeczkę, kłótnię po prostu. To może być osoba, która wtargnie szybko do waszego życia, zrobi tak zwaną szybką wymianę zdań, <laughs> tak? Czyli zrobi jakieś nieporozumienie, kłótnię, sprzeczkę, o coś tam się, wiecie, będzie chciała poprztykać dosłownie. Pojawi się też na krótko, nie wiem, czy to będzie wasza jednodniowa, jakaś krótka podróż lub tej osoby, zrobienie zamieszania tak naprawdę i tyle. Tak szybko jak osoba się pojawi, tak szybko zniknie. A więc dobrze jest, żeby podejść do tego tak niestandardowo, nieszablonowo. I no, zwracać uwagę, uważać na osobę, która może się pojawić dosłownie nie wiadomo skąd nagle, <laughs> zawrócić Wam głowie i odejść, zaproponować jakąś ofertę. To może być jakaś oferta, jakaś propozycja od tej osoby, która będzie, wiecie, krótkoterminowa albo tak rzucone słowo. Jeśli nie zareagujecie od razu, będzie jakaś propozycja szybka. Nie zareagujecie od razu, no to propozycja jest nieaktualna. Albo możecie nawet nie zdawać sobie sprawy, że propozycja już jest nieaktualna, a Wy jeszcze nie zdążyliście na przykład odpowiedzieć czy podjąć decyzji. No, może tak być, kochani. Po prostu osoba szybka, tak? Szybka energia, taka lotna, bystry umysł, no, osoba, która nie czeka po prostu, tak? Ale też, moi drodzy, osoba trudna w komunikacji, może nawet agresywna w słowie. No, trzeba by uważać na agresję. Nieoczekiwanie może ktoś właśnie zachowywać się agresywnie, postąpić agresywnie. Może wy nieoczekiwanie staniecie się agresywni z jakiegoś względu, chociaż nie bardzo to widzę. Ewentualnie czyjaś złośliwość też. Nieoczekiwanie ktoś może pokazać się wyzłośliwiać, pokazać swoją złośliwość dosłownie. Też. No, trzeba by na taką osobę uważać. Uważać na jakieś nieporozumienie, zamieszanie, konflikt.
Tym bardziej, że widzicie, w obszarze pracy, tak, wyszła nam ta ósemka kielichów, czyli też jakieś nieporozumienie i kłótnia. No i tu może być to nieoczekiwane. Ta nieoczekiwana kłótnia może mieć miejsce w pracy. Oczywiście, że tak, bo ona tutaj też dobrze rezonuje z tą ósemką kielichów i mogłaby to być sytuacja w pracy. Sytuacja zawodowa, biznesowa, jakiś nieprzyjemny kontakt z kimś, konflikt, jakieś niespodziewane zdarzenie, tak może być. Może tak być. To może być takie ciągnięcie kilku srok za ogon, które może wywołać jakąś kłótnię, jakieś nieporozumienie też. Co mamy wobec tego w Radzie w wyniku? Słońce. Tu mamy słoneczko i to jest piękna informacja, bo słoneczko mówi, kochani, Wam, słuchajcie, o spełnieniu pragnień. Mówi o tym, że no w zasadzie szczęście wkracza do Waszego życia w wielu płaszczyznach, może w jednej, a może we wszystkich. Wszystko dobrze się kończy, jest jasność, jest klarowność. Jest też radość, jest to szczęście. To szczęście po prostu jest namacalne. Czyli nie tylko zaczyna się dziesiątką pentakli, ale i kończy się słońcem. Moi kochani, to jest też droga, która pozwala Wam dążyć do poznania prawdy. Tak jak tutaj w tym tle ten pustelnik, powiedziałam na początku czytania, że będziecie dążyć do jakiejś prawdy, do poznania prawdy o sobie lub o kimś, o jakiejś sytuacji. I tutaj ta prawda się oświeci. Tak? Będzie oświecenie, będzie jasność, będzie klarowność. Będzie, kochani, nowy początek. Tutaj skorpiony zaczynają, mają nowy początek w swoim życiu, mają przełom, mają tą energię do życia. Być może będzie też twórcze spełnienie, może i uda się spełnić twórczo. Przede wszystkim dużo optymizmu. W przyszłym tygodniu poczujecie, że dzięki Waszym doświadczeniom jesteście bardziej świadomi swojej siły, ale i swoich umiejętności. I to Was będzie napawać optymizmem. Tutaj Wy finalnie potraficie nad sobą panować w każdej sytuacji, więc raczej nie wasz ten rycerz mieczy. Zresztą Wasza energia to 10 monet, nie rycerz mieczy. To po prostu ktoś, kto nieoczekiwanie wtargnie do Waszego życia lub zrobi kłótnię lub nieporozumienie, tak? Wiecie co, czasami też słońce potrafi powiedzieć o awansie, o jakichś większych osiągnięciach, o wyzwoleniu spod czegoś. To wyzwolenie może dotyczyć właśnie czegoś w obszarze zawodowym lub biznesowym. Może właśnie wyzwolenie od kogoś, odejście od kogoś, od kogo byliście uzależnieni. Może ktoś skończy z etatem, zostanie tylko na działalności. W każdym razie, słuchajcie, no rada jest też taka, żeby być bardziej pewnym siebie i realizować swoje marzenia, bo wszystko będzie dobrze. I to w zasadzie słońce mówi o tym, że na pewno wszystko będzie dobrze, więc wystarczy ogrzewać się we własnym słońcu, dosłownie. Wy będziecie tutaj się czuć jako osoba spełniona.
Przyjdą siły witalne, przyjdzie energia. Wykażecie się tą swoją silną osobowością, będziecie wzbudzać zaufanie, szacunek i sympatię. Ale też finalnie w przyszłym tygodniu cieszycie się poważaniem społecznym. To też dobra informacja. No ten sukces, spełnienie może też przełożyć się na związki, na stabilizację w relacjach, w związkach, na takie poczucie bezpieczeństwa. Popatrzcie, jesteście w energii poczucia bezpieczeństwa materialnego i emocjonalnego i wsparcia rodziny, wsparcia najbliższych, ale finalnie też jesteście w energii poczucia bezpieczeństwa takiego w ogóle, tak? Ogólnie. Wiecie, i w związkach, i w relacjach, i w miłości. Jest harmonia, jest zrozumienie. W końcu się tutaj, kochani, wszystko... W końcu nadchodzi ten szczęśliwy czas, to dobre prosperity, zarówno w życiu finansowym, jak i zawodowym. Bardzo fajnie. No i też korzystanie. Zaczynacie korzystać z owoców wcześniej wykonanej pracy, dosłownie. Dobre wiadomości też jakieś dla Was. Fajnie. Możecie też, kochani, zawrzeć znajomości, które przyniosą Wam korzyść w przyszłości. Miło. Bardzo miło, więc bardzo dobrze. Dobrze wszystko się kończy. Buziaczki, papa. Pa.